W nowym SOLIDWORKS P D M wprowadzono wiele nowych funkcjonalności, które z pewnością podniosą komfort pracy. Jeszcze bardziej ulepszono integrację z eksploratorem Windows, wprowadzono zmiany w listach B O M oraz polach zawartość i gdzie używane. Dla administratorów dodano ikony przejść między cyklami pracy, a całość charakteryzuje się jeszcze lepszą niż dotychczas wydajnością. Najbardziej rzucającą się w oczy zmianą jest integracja z eksploratorem Windows. Niewidoczna dotychczas wstążka eksploratora w wersji dwa tysiące dwudziestego pierwszego jest widoczna przez cały czas nawigowania po folderach. Dzięki temu można zmieniać widok ikon tak szybko, jak w pozostałych folderach systemu Windows. Ponadto wprowadzono do użytku skróty dla często wykonywanych operacji. kontrol I dla zaewidencjonowania, kontrol O dla wyewidencjonowania, kontrol U dla cofnięcia wyewidencjonowania oraz kontrol T dla przejścia między stanami. Dla widoków na kartach zawartość oraz gdzie używane dodano nową opcję Treehouse, pozwalającą na proste graficzne odwzorowanie hierarchii plików. Dzięki temu prostemu ulepszeniu łatwo zaobserwować można relacje między poszczególnymi plikami i odnaleźć elementy nadrzędne oraz zależne. Kolejną nowością, która ucieszy użytkowników, są ulepszenia w listach materiałowych tworzonych z P D M. W wersji dwa tysiące dwudziestego pierwszego P D M korzysta z ustawień wyświetlania komponentu listy materiałów określanych w programie SOLIDWORKS. Bardzo pomocną opcją może okazać się łatwe przełączanie się pomiędzy zdefiniowanymi widokami kolumn. Dotychczas kolumna przypisywana była do grupy lub pojedynczych użytkowników. Obecnie przypisać można cały zestaw umożliwiający zmianę wyświetlania dodatkowych informacji w oknie eksploratora Windows. Grupy kolumn są bardzo łatwe do utworzenia z poziomu narzędzia administracji.
Użytkownicy odnotują też szybsze wykonywanie operacji. Dodawanie plików, ewidencjonowanie czy zmiana stanu zajmują teraz mniej czasu. Dodawanie plików odbywa się od półtora raza do trzech razy szybciej. Operacje ewidencjonowania i zmiany stanu wykonywane są o około dwadzieścia pięć procent szybciej niż dotychczas. Oprócz wspomnianych wcześniej zestawów kolumn, opcją dla administratorów P D M są dodatkowe ikony dla stanów i przejść w cyklu toku prac. Znacznie szerszy niż dotychczas wybór pozwoli na dokładne graficzne odwzorowanie stanu lub przejścia.